Chińskie pismo. W jednym z pawilonów na terenie Wielkiej Pagody Dzikiej Gęsi jest sklep, w którym będziemy mogli przyjrzeć się technice malowania piktogramów pędzelkami. Będziemy mogli również kupić obrazy malowane przez miejscowych artystów i uzyskać za opłatą zapis swojego imienia chińskimi piktogramami.
Time the dark ink.
Aha, i tutaj później tym narzędziem, tym instrumentem rozciera ten atrament, żeby był gładziutki, żeby nie posiadał żadnych grudek.
Yeah. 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 Then we will use the brush like this.
No i na koniec używa tego pędzelka.
Yeah. This way. In the ancient time, calligrapher will be write on the oracle bone. Looks like the pictures. We call them pictograph. Now I will write on the rice paper. You can guess what are they.
Ten symbol oznacza kobietę w ciąży.
Okay, this is pictograph in the ancient time.
To jest
Ready, like this way, ready to serve her husband. So this is a lady, yeah.
a, kobieta prawie na kolanach, która gotowa służyć swojemu mężczyźnie. Dlatego w ten sposób, w ten sposób tak.
Yeah, lady in the ancient time, like this. But now, now this not lady in the family, oh, this way. Yeah, okay. I will give you another one. Yeah. You can look this. This one.
O, to jest mężczyzna, to już pokazywał.
Yeah, this is the lady.
Mężczyzna.
The stand up, right? Yeah, the same words. Oh.
Aha, a to jest to, żebyśmy zgadli. Popsułam zabawę.
Yeah. Poland. Chinese character. Poland. Yeah.
Aha.
Yeah, country's name. <laughs> Yeah.
Ale czy to jest jakoś fonetycznie zapisane?
Yeah.
Nie.
Pojedyncze piktogramy rysowane razem zyskują nowe znaczenie. Jedna pozioma kreska to jest jeden, dwie to dwa, trzy to trzy. Jadeit, kamień szlachetny, który mógł posiadać jedynie cesarz. Pionowa kreska to granica. Ten piktogram oznacza słowo obszar. I teraz składamy piktogramy. Jeden, dwa, trzy. Dodajemy granicę i jadeit, kamień szlachetny, to oznacza słowo cesarz. Dodajemy obszar i ten piktogram oznacza słowo państwo. Obszar granicą dzielimy na pół, ten piktogram oznacza środek. Razem oznacza to państwo środka, czyli Chiny. Liczba piktogramów przekracza czterdzieści siedem tysięcy. W wyniku reformy współcześnie w użytku jest około czterech tysięcy znaków. Wystarcza to do edycji gazety. Uczniowie znają po sześciu latach nauki do sześciu tysięcy piktogramów. W użytku jest również system pinyin zapisujący łacińskimi literami brzmienie piktogramów, a umożliwiający korzystanie z klawiatury komputera. W systemie tym Chiny, to jak wyżej, czyta się Zhongguo.
Intonacja wymowy słowa zmienia jego znaczenie. Słowo ma w różnej intonacji może oznaczać matka, konopie, koń albo narzekać. Dla chcących poćwiczyć jest pięć rodzajów intonacji. Banpo, osada sprzed sześciu tysięcy lat. Banpo, neolityczna osada kultury Yangshao, była zamieszkała pomiędzy piątym a trzecim tysiącleciem przed naszą erą. Została ona przypadkowo odkryta w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku około dziesięć kilometrów na wschód od Xi`an. Odsłonięta tu osada była otoczona fosą i składała się z domów półziemiankowych o spadzistych dachach krytych słomą. Ściany domów były wzmacniane żerdziami i uszczelniane gliną. Dobrze zachowały się zarysy warsztatów garncarskich i sześciu pieców do wypalania ceramiki. Gliniane naczynia z Banpo były kolorowo zdobione wzorami albo przedstawiały zwierzęta, a również sceny z życia mieszkańców. Otwory w ziemi wskazują miejsca, w których były wbite żerdzie wzmacniające ściany. Na terenie osady Banpo odkryto również cmentarzysko. Swoich zmarłych mieszkańcy Banpo grzebali w postawie wyprostowanej na plecach, wkładając im do grobu rzeczy potrzebne w życiu pozagrobowym. Odkryto również urny z prochami dzieci, które po śmierci w odróżnieniu od dorosłych kremowano. A sklepik przy muzeum oferuje różne suweniry. Mogą być to również czapki w różnym guście. I nie ma się czego wstydzić.